Hej, hej, ja jestem Tiga, a to jest pierwszy filmik na tym kanale zawierający bitwę z World of Tanks. Em, może to nie będzie dzisiaj odcinek jakby przedstawiający mnie, więc na razie tylko będzie bitwa. E, jedno, co chcę zaznaczyć, to to, że ta bitwa już prawdopodobnie znajda-, znalazła się na trzech pomniejszych kanałach, e, w tym, e, na jakimś chyba fejkowym, e, niemieckim kanale, zdaje się, e, wot Replays. E, tą grę, e, zagrałam razem z swoim chłopakiem, który jechał K V M dwieście dwadzieścia dwa, e, dwieście dwadzieścia, e, przepraszam, mindfuck, e, i, em, Churchillem trzy jechałam ja. Razem zrobiliśmy piętnaście fragów, e, i zrobiliśmy dwa top wyniki w naszej drużynie, co warto zobaczyć, e, pod koniec. No i oczywiście, jak można się domyśleć, e, brakowało tylko jednego fraga, e, K V-owi dwieście dwadzieścia do, e, medalu Rosieni. E, tylko dlatego, <laughs> że tego fraga, e, przekazał mi chłopak i tak naprawdę gdyby nie to, to prawdopodobnie byłby jeszcze jeden medal. E, medal jest od groma, co zobaczycie pod koniec, e, i no, zachęcam do zobaczenia bitwy. E, przepraszam z góry za problemy z F P S-ami, ale coś pochrzaniło mi się z ustawieniami mojego screen recordera, także, e, mog-, może być problem, bo jakaś, e, horrendalna jakość mi się włączyła i, e, przez to mój komputer trochę zamulał. Oprócz tego, e, jeżeli przeszkadza Wam brak jakości H D, to przepraszam, nie ten film, e, bo ja ze względu na używanie radiowego połączenia internetowego nie mogę posiadać wersji H D, bo po prostu moje, mój internet by tego nie uciągnął. Na początku jeszcze powiem, że niestety wykrakałam, e, ponieważ kiedy zaczynaliśmy grać tą bitwę, to powiedziałam, że, e, Pluton, Churchill trzy i K V dwieście dwadzieścia to jest, e, absolutnie najgorszy koszmar, e, czwórek i trójek, jeżeli rzuci te dwa czołgi na topa. E, no i chyba przewidziałam <laughs> sytuację, bo, e, stało się jak się stało.
Можно ехать. Пробитие. Гусеница сбита. Движение невозможно. Уничтожен. Не пробил. Пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Пробитие. Готов. Есть пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Пробитие. Гусеница сбита. Движение невозможно. Броня не пробита. Гусеница восстановлена. Можно ехать. Не пробил. Не пробил. Не пробил. Гусеница сбита. Движение невозможно. Есть пробитие. Броня не пробита. Готов. Пробитие. Есть пробитие. Гусеница восстановлена. Можно ехать. Уничтожен. Уничтожен.
Попадание. Пробитие. Готов. Готов. Гусеница сбита. Движение невозможно. Уничтожен. Гусеница восстановлена. Можно ехать.
Уничтожен. Готов. Пробитие. Готов.
Jeśli chodzi o medale, to i ogólnie o statystyki końcowe w bitwie, no to trzynaście fragów, do, jak, jak widać ta lista jest bardzo obszerna i w zasadzie to każdy chyba, no nie, czternaście uszkodzonych pojazdów. Także no, imponująco to wygląda, imponująca lista. Oprócz tego mamy tutaj stalową ścianę, specjalistę, ostateczne poświęcenie za y, zrobienie czternastu fragów w Plutonie, medal Najdina, duży kaliber, opanowany, medal Pula i oczywiście medal Kołobanowa. Oprócz tego jest jeszcze kuloodporny, ogień skuteczny, pojedynkowicz, brutal i klasa mistrzowska. Jeśli chodzi o wynik w damage'u, to pierwszy damage oczywiście w bitwie i w drużynie. dwa tysiące pięćdziesiąt trzy zadanych obrażeń, trzynaście fragów, tysiąc pięćset trzydzieści trzy expa, dwanaście medali. A potem mój Churchill tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćdziesiąt sześć damage'u, dwa fragi, dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć podstawowego expa, cztery medale, w tym poświę-, ostateczne poświęcenie. No i trzeci pod nami jest pan w Matyldzie, tysiąc czterdzieści jeden bez fragów. Natomiast bardzo śmiesznie to wygląda, bo pięć albo sześć osób, pięć nie zrobiło nic w naszej drużynie, w przeciwnej drużynie tylko jedna. I bardzo ciekawie to wygląda, jaki jest rozstrzał, że najmniej, tak średnia damage'u tutaj to jest tak po pięćdziesiąt sześćdziesiąt, a top damage wynosi dwa tysiące pięćdziesiąt trzy. Przypominam, to jest mecz piątki, trójki. A K V jest czołgiem, który wali za sto dziewięćdziesiąt, sto dwadzieścia czasami, chyba to jest maks. Em, w przeciwnej drużynie Churchill jeden zrobił najwięcej. E, to ten Churchill, którego, e, pomyliliśmy z daleka w sylwetce z Churchillem trzy. E, tam chyba nawet poszły strzały z Golda, e, do niego, bo po prostu pomyliły nam się czołgi. Em, u nich znacznie lepiej wygląda, e, ilość damage'u zrobiona przez całą drużynę niż u nas. E, I oczywiście na koniec, em, szczegółowy raport to dwa tysiące pięćdziesiąt trzy, e, uszkodzeń, żadnych powyżej trzystu metrów, to wszystko były walki na bliski dystans. E, dziewięćdziesiąt sześć otrzymanych, e, strzałów, tylko sześć penetrujących, mm, przez co odbite jest dwa tysiące dziewięćdziesiąt, e, dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt trzy damage'u. E, uszkodzone czternaście pojazdów, trzynaście zniszczonych, e, i wyświecone dwadzieścia dziewięć, no można powiedzieć. E, I K V zarobił na czysto, mimo użycia, e, goldowej amunicji, zarobił na czysto dwadzieścia cztery tysiące kredytów. Także bitwa jest absolutnie monstrualna i, e, po-, pokazuje, jak, e, jak O P potrafi być K V dwieście dwadzieścia na tym tierze. E, mam nadzieję, że Wam się podobało, mimo problemów <laughs> technicznych. Mm, i mam nadzieję, że nie przeszkadza Wam to, że trochę się stresuję i trochę mówię niewyraźnie i mysz-, mieszam literki. E, dla, e, uściślenia jeszcze powiem, że mam nadzieję jak najszyb-, najczęściej wstawiać jakiekolwiek bitwy, e, albo czasami też arty, ponieważ tym się głównie zajmuję, robieniem, e, artów, e, różnych prac, e, również w technice zarówno tradycyjnej, jak i cyfrowej. E, także będzie coś na pewno wstawiane. Nie wiem, w jakiej częstotliwości, zobaczymy. Mam jeszcze w końcu drugi kanał. Am, jeżeli Wam się podobało, no to zostawcie łapkę w górę. Em, bardzo zachęcam do zostawienia komentarza i do subskrypcji. No i do zobaczenia w następnym filmie.